Yeah. Trust. Shiny Charizard for life. I wanna be the very best. Just know when you see me, you're looking at The very best.
Siemanko ziomeczki, z tej strony iBambuss i witam was w kolejnym odcinku z Dream Team, e, serii, którą prowadziłem z Andersem na naszym kanale. E, dzisiaj zajmiemy się Dream Teamem, czyli moją drużyną marzeń z Johto. E, dzisiaj właśnie już jest drugi odcinek e, w moim wydaniu, więc e, postanowiłem zająć się Johto. E, dzisiaj oczywiście e, zaczniemy od starterów i tak dalej, i tak dalej. Całą moją e, pierwszą szóstkę, całą drużynę, którą chciałbym podróżować e, właśnie w tym regionie. E, oczywiście wybrałbym z, e, Silvera, e, Golda, przepraszam, jako e, swojego bohatera. Nie wiem, czy nie jest jeden z moich ulubionych bohaterów z gier Pokémon. E, bardzo lubię jego, jego wygląd, jego ubrania, jakie nosi na sobie. E, może być na równi z Brendanem, ale dobra. Mm, przejdźmy do pierwszego miejsca, oczywiście do startera, e, którym jest nie kto inny jak Typhlosion. E, jest to mm, typ ognisty, którego pokochałem od swojej pierwszej ewolucji, czyli od Cyndaquila, Pokémon, którego darzę wielkim szacunkiem, ponieważ e, grając w moją wersję e, Heart Gold, e, wybrałem jego i do końca gry e, był ze mną tak naprawdę i jest do dzisiaj w sumie w moich e, X Y. E, siedzi tam gdzieś w P C i czeka na swoją kolej. E, no, przejdźmy do kolejnego Pokemona w, tym, w tej drużynie, e, którym jest e, pierwszo w sumie e, pierwszodrogowym Pokémon. E, jest to Noctowl, latający typ, oczywiście Pokémon, którego e, dużo osób oczywiście pewnie łapie, ponieważ wiecie, e, typ latający, pieszy, e, którego możecie spotkać oprócz P J'a, e, więc e, to jest kolejny Pokémon, którego wybieram na moją listę. Był mi pomocny w przelatywaniu do różnych miast, e, czasem pomagał mi w walkach niektórych, ale głównie to był taki, wiecie, e, Pokémon na H M, nie? Do latania do różnych miast i tak dalej, i tak dalej, ale darzę go do wielką sympatią. Nie wiem, czy nie jest mój jeden z moich ulubionych, e, jak nie ulubiony typ latający z tych, wiecie, z każdej z gier. E, ten, co zawsze jest jako swój pierwszy latający typ. E, przejdźmy do kolejnego miejsca, na którym jest e, Heracross. Heracross na pewno musiałby być w moim teamie, ponieważ jest to Pokémon, którego e, kocham od dziecka. Pamiętam, jak oglądałem e, anime, gdzie aż złapał swojego Heracrossa, którego zawsze e, można było spotkać na plecach Bulbasaura, któremu wysysał swój nektar. E, polubiłem tego Pokemona, pocieszyłem się, gdy dostał swoją mega ewolucję z W X i Y. E, nie była to najlepsza mega ewolucja wyglądowo oczywiście, e, ale zawsze e, fajnie widzieć tą wersję starego Pokemona, więc Heracross moim zdaniem powinien e, znaleźć swoje miejsce w mojej drużynie marzeń e, z tego regionu.
Przejdźmy dalej. Kolejny Pokémon, którym, e, dzięki któremu w sumie wygrałem ligę w Johto, jest Donphan. E, pamiętam, jak złapałem małego Phanpy'ego i potem wyewoluowałem go w dużego Donphana. E, Pokémon, który, no nie wiem, czy jest e, głównie lubiany przez e, Pokemaniaków, że tak powiem, bo mało osób go używa. E, nie jest on chyba zbyt dobry w walkach, bo e, to w tym się bardziej Anders e, zajmuje. Ja po prostu, wiecie, idę, biorę Pokemony, lecę w każdej gym, w każdą walkę i Donphan był takim Pokemonem, którego musiałem mieć w drużynie, który mi się bardzo podobał. E, no i co tu więcej mówić. E, przejdźmy do kolejnego miejsca, już przedostatniego e, w mojej drużynie. Dwa miejsca zostały, no i tutaj e, kolejny taki must have, którego pewnie będziecie się spodziewali. Jest to Umbreon, ale nie zwyczajny Umbreon, musiałby być to Shiny Umbreon. E, nie wiem, jak, tu, jak długo by musiał e, resetować grę, żeby dostać, jak wiecie, tego Shiny Eevee'ego, ale Umbreon jest to jednak z moich, e, jeden z moich ulubionych e, sz-, e, ewolucji, a w wersji Shiny wygląda nieziemsko jak dla mnie, więc e, taki oto Umbreon znalazłby się w moim teamie. A na ostatnim miejscu też chyba nie niespodzianka, mi się wydaje, że e, dużo osób było, by go też wybrało, jest to Tyranitar, e, kolejny Pokémon, który ma kilka ewolucji. E, nigdy nie lubiłem Pupitara, był jakoś taki zawsze e, moim zdaniem odrzucony w moim, w moim przekonaniu, nigdy go jakoś nie za bardzo lubiłem, ale wiedziałem, że trzeba go wytrenować, żeby e, stał się wielkim, potężnym Tyranitarem. E, no i też pomógł mi w wielu walkach, e, głównie tych ostatnich, bo to, e, wiecie, na końcu głównie się łapało takie Pokemony. E, no i co, w lidze mi na pewno pomógł, został przetransferowany z Pokebanku do moich X i Y, e, siedzi w moim Omega Ruby, e, i Alpha Sapphire oczywiście, więc tak by wyglądała moja szóstka Pokemonów w Johto. Mam nadzieję, że moje wybory wam się podobały. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał i pochwalcie się, jaką drużynę wy byście wybrali do podróżowania w regionie Johto. Ja się na razie z wami żegnam, siemanko.